Dzień dobry Państwu. Tradycyjnie witam sympatyków sportu, tym razem zwłaszcza kibiców piłki nożnej i to pruszkowskiego Znicza, albowiem w dniu dzisiejszym Państwa i moim gościem jest szczególna postać tej dyscypliny sportu, rodowity pruszkowianin, absolwent obecnej Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Pruszkowie, a przede wszystkim wychowanek Znicza, Radek Majewski, którego serdecznie witam.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Witaj w domu.
Dzień dobry, Panie Wiesławie, witam serdecznie po tylu latach. Wróciłem.
Radku, nim przejdziemy do szczegółów, przypomnijmy, absolwentem szkoły, tak się teraz nazywa, Mistrzostwa Sportowego. Wtedy jak ty chodziłeś, to było liceum sportowe, jeżeli dobrze pamiętam. Trzeba dwa słowa powiedzieć, bo to był twój początek, to jest raz, a po drugie jest to wybitna szkoła, która ma w swoich szeregach wielu mistrzów olimpijskich, olimpijczyków, uczestników Mistrzostw Świata i medalistów i reprezentantów Polski, wśród nich ciebie.
Nie, no jeżeli chodzi o liceum na Gomulińskiego, no to się rozrosło. No ja wyjechałem, nawet ostatnio rozmawiałem z panią Kępkowską, Bożeną Kępkowską, bo ona napisała książkę i mi się pytała, w których latach ja byłem i jaka to była historia, z kim chodziłem do szkoły. Aczkolwiek ja chodziłem, bo mi było najbliżej, najwygodniej, bo ja tam mieszkałem, tam się wychowałem w tamtych rewirach. Ale teraz no jest i hala, która jest używana i Znicz tam jeździ na treningi i chyba jest sekcja pływania, więc to już zupełnie inaczej wygląda. Ale to fajne, że się rozwija cały czas Pruszków i są takie szkoły, możliwości. No i jest nowo nałożona murawa sztuczna, znaczy murawa, no, syntetyczna trawa, o, to się dokładnie tak namówi, na najlepszych tych.
Radek, to, że pierwsze kroki w szkole, pierwsze kroki z futbolem robiłeś to perfekcyjnie, świadczy, przypomnijmy, ponad 400 meczów rozegranych w reprezentacji narodowej, w eliminacji Pucharu Europy, Pucharu UEFA, a przede wszystkim renomowanych klubach w Anglii, Grecji i w Australii.
O, tak jest, tak. Nie, no było tego trochę, było kilka, trochę wyjazdów było.
Jak te momenty wspominasz?
Jeżeli chodzi o Anglię, no to bym mógł powiedzieć, że nawet porównać do tego, że taki trochę mój dom, no bo jednak nawet jak wracam, to do tej pory mnie kibice pamiętają i to jest przyjemne, sympatyczne. No teraz też tu może jest mniejsza rzesza fanów, ale zagorzałych, jeżeli chodzi o Pruszków i też są osoby, które, no takie małe, o, tacy miejsce byli, tacy mali, jak ja byłem, jak ja zaczynałem.
No to było trochę czasu temu, no 18 lat bodajże, kiedy ja odszedłem ze Znicza, więc no jest trochę różnica. No ale trochę zwiedziłem, no, doświadczenie zebrałem i teraz mam możliwość, żeby młodym chłopakom, którzy tu są, bo są 16, 17, 18-latkowie, którzy chcą się rozwijać, mogę pokazywać.
Dwie poważne kontuzje zatrzymały twój rozwój talentu piłkarskiego. Jak wygląda na chwilę obecną ta sytuacja z tymi kontuzjami czy po kontuzjach?
Nie, no ja już jestem po kontuzji. No i pierwszą miałem w Australii, no tylko że to się wszystko wydarzyło na końcu świata, czyli w Australii. No nieprzyjemna sytuacja, ktoś tam mi się wpakował, znaczy jeden z zawodników mi się wpakował w kolano i więzadło krzyżowe ACL. No a to jest jedna z gorszych kontuzji, jaka się może przydarzyć zawodnikom, piłkarzom, sportowcom ogólnie, no bo to jest długa rekonwalescencja. I druga kontuzja, która mi się przydarzyła już na zakończenie kontraktu w Wieczystej Kraków. Ja się śmieję, że, znaczy w cudzysłowie się śmieję, że z Australii przyjechałem do Wieczystej po krzyżowym więzadle i odszedłem z krzyżowym więzadłem, nie? Więc takie, no, dwie takie dosyć, dosyć poważne kontuzje, ale chciałem i chcę pokazać, że można po tym wracać i to takiego kopa motywacyjnego dać młodym zawodnikom albo chłopakom, którzy mają urazy, że to tylko od samych nas zależy, jak to będzie dalej wyglądało.
Jak aktualnie wyglądają twoje przygotowania?
No lekko się zatrzymały, bo były na drugim treningu już doznałem urazu, który był mocno niepotrzebny. No jeden z chłopaków gdzieś tam mi wpadł na nogę, ale wracam powoli. No więc no, jak kontuzja więzadła krzyżowego ACL mnie nie zatrzymała, to tutaj uraz mały też mnie nie zatrzyma. Myślę, że 8-10 dni i będę z powrotem do gry. Robię wszystko, żeby być gotowym. Aczkolwiek no, nie mogę się pokazać w sparingach trenerowi, ani kibicom, fanom. Więc będę raczej tylko do dyspozycji, jak już będzie liga, ale to są najważniejsze mecze.
Powiedz mi, kiedy poznałeś trenera Mariusza Misiurę?
Ja z nim grałem chyba w Zniczu jeszcze. Albo on odchodził, albo ja z młodzieżowych grup awansowałem do pierwszej ligi, do pierwszej ligi, do trzeciej ligi, bo to była trzecia liga wtedy. No i jakoś na boisku się poznaliśmy. No, mówię do niego trenerze, ale się poznaliśmy już no, lata temu.
Pytam, bo w rozmowie z trenerem Misiurą stwierdził między innymi, zacytuję, wierzę, że przez swoją determinację, charakter i ogromną jakość poradzi sobie bardzo dobrze. Radku, nadzieja, zaufanie to cieszy, ale to zobowiązuje.
Determinacja to jest dobry wyraz, bo musisz być zdeterminowany, żeby wrócić po takich kontuzjach. No pewnie każdy będzie patrzył na wiek, no ale to ja już się przyzwyczaiłem. No jak ja bym patrzył na opinię, że każdy mówi swoją opinię w internetach, czy do mnie bezpośrednio, chociaż takich jest mało, no to bym nigdy nie zaczął grać w piłkę. No, że starszy, że kontuzje czy coś. No ale zapraszam na mecz i wtedy ocenimy, wszystko będzie najlepiej i najłatwiej powiedzieć.
A nim to nastąpi, to na co bardzo, bardzo czekają nie tylko kibice, Kiedy Radek oficjalnie w składzie podopiecznych trenera Misiury wyjdzie na boisko, bo w składzie już jesteś?
To się wyleczę. W składzie jestem niby tak, już mam nawet numer. No myślę, że to będzie druga, trzecia kolejka. No. Jeżeli trener zobaczy we mnie, tak jak cytuję, że jest zdeterminowany jakoś i tak dalej, to druga, trzecia kolejka powinienem już tutaj z Lechią Gdańsk 25 luty powinien być do dyspozycji trenera.
Radku, byłeś szczególnym gościem na obchodach, zresztą bardzo zasłużenie na obchodach stulecia.
Prowadzącym, jednym z.
Nie, nie, bo prowadzący, prawda, czy współprowadzący, to robiłeś wspaniale, zresztą tak jak wszystko i grę w piłki nożnej, ale w pewnym momencie powiedziałeś, iż prezes Sylwiusz Mucha-Orliński, prezes honorowy, ma do ciebie telefon i czekasz po prostu na...
Aha, nie. Nie, no już nie Tak. Na teraz zadzwoni, tak? Ale najlepsze jest to, że prezes Sylwiusz ani razu na gali się nie odniósł do tego, że można wyjść, powiedzieć cokolwiek, bo go kilka razy próbowałem wywołać, ale zadzwonił, w końcu zadzwonił, no ma numer telefonu. Zresztą no, my się z prezesem znamy 30 lat, no cały czas byliśmy w kontakcie i to też jest przyjemne, że takie sentymentalne, ale tutaj nikt nie będzie już miał sentymentów, no jak przychodzi boisko, przychodzi robota, praca, działanie, to już nie będzie patrzenia albo przez pryzmat kogoś lubienia, tylko to jest praca do wykonania.
Liczą na ciebie nie tylko...
Jak to się mówi, jak umiesz liczyć, licz na siebie. No i ja taką dewizą żyję.
I tego się trzymajmy.
<laughs> Tego się trzymajmy.
Postanowiłeś po tych telefonach, nie telefonach, iż przystąpicie do negocjacji. Ciężko negocjować z prezesem Muchą?
Tak, no jeżeli chodzi o prezesa Sylwiusza, to ja, żeby było jasne, no sympatykom, fanom Znicza, nie przyszedłem tutaj ze względu na najlepszą propozycję finansową, no bo nie o to chodziło. Chodziło bardziej o pokazanie i zwieńczenie tego wszystkiego, no, że jeżeli dostałem taką szansę, możliwość tutaj powrotu, a stąd jestem, no to jak nie teraz, to już innej możliwości nie widziałem. Miałem i powiedziałem prezesowi, prezes, to nie, ja tutaj nie zarabiam najlepiej, jeżeli chodzi o to, ale wypada jednak, żebym coś dostał, no bo jednak się zobowiązuję, ja będę na co dzień, jestem, tak jak trener wspomniał wcześniej, zdeterminowany, żeby grać i mam idealny motyw do tego wszystkiego, bo jestem po kontuzji, więc chcę też sam sobie udowodnić, bo nikomu nie potrzebuję udowodnić, żeby przypomnieć się kibicom. No zresztą ja kocham piłkę nożną, lubię piłkę nożną, tylko te kontuzje niestety felerne mnie lekko zatrzymały, ale już wracam, będę gotowy. Więc prezes, można dzwonić, SMS-ować do zawodników albo do sentymentów i nie tylko, a ja będę nie tylko sentymentów, ale też do ciężkiej roboty gotowy.
Radziu, i kończąc, to po raz pierwszy z tego, co powiedziałeś w historii, jesteś nie w czołówce dobrze zarabiających, akurat w Zniczu.
O, nie wiem, czy jestem w piątce nawet. No nie, akurat zliczył, ale ja zaczynałem od bardzo małych kwot. No, myślę, że ludzie jakby, no ci co oglądają i wiedzą, jakie to są pieniądze, no to To by szukali innej roboty, o, można tak powiedzieć, a ja swoje, co miałem zrobić, zrobiłem, a tu, tak jak wspomniałem, jestem po to, bo tu się historia też w jakiś sposób klamrą łączy.
Radku, dziękuję za to, co powiedziałeś, za przypomnienie, a przede wszystkim słowa do młodych ludzi Akademii Piłkarskiej, którzy na pewno będą czerpać z tego, co ty powiedziałeś i później będą zyski. Serdecznie ci życzę z całego serca w imieniu całej społeczności żółto-czerwonych, żeby wszystkie twoje plany, wszystkie zamierzenia, a przede wszystkim powrót do pełnej sprawności, bez problemów, do momentu, kiedy w tym sezonie utrzymamy się w pierwszej lidze, czyli na zapleczu Ekstraklasy, a może tak będzie, że będziesz mógł jeszcze pomóc w ewentualnej walce o awans do elity polskiego futbolu, bo w pierwszej lidze po raz pierwszy będziesz grał, nie grałeś nigdy.
Nigdy nie gra, nie, przeciwko pierwszoligowym tak, ale nigdy nie. Ale no, żeby jakby tylko nie być gołosłownym, no to zapraszam na mecz, bo to wtedy będzie wszystko widać. No bo ja sobie mogę mawiać, że wracam po kontuzji i tak dalej, że pokazać zawodnikom, ale tak naprawdę dyspozycja na boisku będzie tym już takim, powiedzmy, zamknięciem klamry, którą jeżeli możemy tak nazwać, no, że nie tylko słowa, ale dodatkowo jeszcze granie.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję i słowami Radka zapraszamy serdecznie na pierwszy mecz z udziałem naszego gościa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.